Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a. Dzisiaj będziemy grać 1 na 1 z Piotrkiem. Wojna zabawek. O dobra, już się ładuje. O, jesteśmy. Ale ty masz fajny młot. Siekiera to jest, czy co? Chyba wiem, jak tu skoczyć. Aj. Albo i nie wiem. Nie mogę tu skoczyć, kurczę. Hej. No. No nie, ja się zsuwam. Głupie. Ej, u góry jest chyba kosmos. O lol, u góry jest kosmos. Tu w ogóle nie można wejść, to jest dziwne. Ja prawie, że... Jać. Co zlagowało. Rycerz Omega ma moc. O, okej. Rozpoczynanie gry. O, dobra, dobra, dobra. Ho, ho, ho! Co ja tu widzę? Skara! Skar pewnie. Są jakieś shotguny fajne? Bo ja tu nie za bardzo. Gdzie są jakieś shotguny? Tu jest jakiś shotgun, ale... O, tutaj! To jest mój ulubiony. Legendarny. O, legendarny, lol. Fajerwerki biorę. Bierę ciebie. Okej. Snajpera. Snajpera oczywiście. No i ale nic do leczenia nie bierzemy. Dobra, no i w zasadzie tyle.
No i włazimy! Gdzie jest przeciwnik? A Piotrek, a ty jeszcze nawet tam u góry nie jesteś. Ty jesteś u góry jeszcze, okej. Bo ja myślałem, że ty już stawiłeś się do walki. Sam nie wiem, czy ten skar mi jest do czegoś potrzebny. Czy ten skar jest potrzebny w ogóle? Chyba nie. No to ten shotgun też potrzebny będzie. Snajperka również. No nie, no dobra, sobie na wypadek wezmę oczywiście. Shotguna. Strzelasz się z kimś? No chyba tak. Ktoś do mnie strzelał. Okej, okej. Patrz, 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 patrz. Aha, patrz, patrz, patrz. Dostał. Patrz, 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 patrz. Wow. Nie no, serio musi strażnik. Po co we mnie strażnik strzela? Bye, bye. Widziałem cię, typie. Gdzie? Poszedłeś na tą budowlę. Widziałem cię, czaisz bazę? Co? Ej, co jest? Jak to? Ale przecież ja ci tyle zadałem. Jak ja ci tyle zadałem, jak to? Biorę fajerwerkę. No, nie ma nigdzie. Ciebie nigdzie nie ma.
<laughs> Patrz, patrz. Patrz, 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 patrz. Dostał 33. Trzy. Patrz, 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 patrz. Co jesteś? Mam cię na oku. Mam cię na oku, typie. Mam cię na oku. Ja cię! Ci głupi strażnicy. Nawet nie trafiają, lol. Nawet nie trafiają! Ej, to ty? A nie, to jeden ze strażników tak strzela. Tak dobrze. Wow! A, tu jesteś! No co jest? Ja teraz jestem w innej bazie. Mapa się zmieniła? Moja baza się zmieniła chyba. Lol. Wow! Na helikopterze! Uuu. Hello, we mnie strzelać. Wy się z Piotrkiem klepecie? Ktoś we mnie strzelił. Jak tym się trudno kieruje. Ja cię, jak się kieruję, lol. Tam jest jakiś kolejny. Albo nie, dobra, to ja sobie wezmę ten.
O nie, na dół leciałem. To Piotrek? Ale skąd mam wiedzieć, gdzie ty jesteś, skoro nawet nie widać, że ten... Już nie wiadomo, gdzie ty jesteś. Piotrek, gdzie ty jesteś? A tu jesteś, dobra. A, bye bye. O, wow, wow. Boże. O nie, to Piotrek! O, no nie, no teraz to bez jaj. Trochę levela wbiłem. Idę sobie po jakąś broń. Okej, biorę tego. Wow. To są jakieś schody do góry. Sprawdzę. A nie, te schody nic nie dają. Po prostu taki zawijas jakby. Mam czołga! Czołg, czołg, czołg. Tu jest czołg. Ja mam czołg. Patrzcie na mnie, ja mam czołg. Siema. Siema, Piotruś. Tu cię mam. Mam mocną broń na ciebie. No ale no nie, bo ty masz szybką. No, bez jaj. Sprawdzę też sobie tutaj, jakie są bronie. Ale dobra, to ja też wypróbuję inne shotguny na przykład. A tak, no bo tutaj nie można strzelać. A, szybko. To też sobie wymienimy na przykład na...
O, wiem. Wymienimy sobie na to. Uuu. A, bo to jest taki fajny shotgun. Sobie go wezmę zamiast tego, no i... A to wywalam. I tyle. Idziemy. What the hell? Bye bye. Wow, porąbani. Jezus Maria, co tu się dzieje? Co oni tacy słabi? Strzelają we mnie, a są tacy słabi. Siema, Piotruś! Wow! Jak? Wow! A, to jest Piotrka baza, ja w niej ginę. O nie. Mam mało HP. Wow, wow. Ej, za zabijanie strażników dostaję więcej HP. Ale nie no. Ue.
No jak tym sterować? Ja cię, jaki bezsens. Ja tam przeładuję tylko snajperkę. Tylko nie wiadomo, gdzie ty jesteś. Nie. Patrz, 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 patrz go. <laughs> O ty! Nie, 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 nie tak łatwo z Sybiksem. Jak ty to robisz? Ci tyle razy trafiłem, a... Wow, wow, wow. Dobra, muszę być ostrożny. Co? Skąd? Co? Przecież się trafiłem w głowę! Bez jaj! No, jak? Przecież cię tyle razy trafiłem! Nie, nie. Proszę. Łe. A?
O, no, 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 no! No, no nie! To ja wezmę to. Mocna broń, co nie? Ale jak? Przecież ja ci tyle zadałem. Jak? Ty masz więcej HP? Jak masz więcej HP, to to niesprawiedliwe. No ale, no nie! Jak mam cię zabić, skoro masz taką broń? Tutaj są tutaj bronie też. A tutaj są darmowe. Skar darmowy, to darmowe.
No ej, no. Bye bye. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, subskrybujcie kanał, lajkujcie, no i komentujcie. Elo.